Południową bramę. Oczywiście Gimlejem, bo jakby inaczej. Rah! Krasnoludek. Lubię tego krasnoludka, się napiję wody. W ogóle teraz mam wolne przez tydzień. Ponad. To będzie nagrywanie, nagrywanie, nagrywanie materiałów.
Armed with an oath of allegiance from an army long dead, Aragorn's road will at last take him back to the White City.
O, tu będzie troll i pokażę wam coś ciekawego. Tylko muszę trafić.
He shall head northward and then through Gondor's southern gate, here to join the great battle of our time.
Nie pamiętam jakie to była ta kurde ten, jaka to była misja. Tu chyba był ten właśnie troll. Tu był...
We must get beyond this outer This is a grim scene.
Tak, to było to.
I can smell orc even from this distance. Stay alert! Move with caution!
Lol. Powinno się zamknąć. Właśnie, troll. Ja uciekać! Uciekać!
We must get past him!
Kurde. Kurde! Gincie! Kurde, potrzebowałem tej dzidy. Gdzie ona jest? Użyć. Szybko. No, gdzie ty rzucasz, idioto? Tego orka tak łatwo nie zabijemy. Ale dużo expo będzie. O Jezu, nie ma. Oby się, one się respią? Kurde, muszę się zrespić. Jak nie, to będzie kupa.
Fire these against them!
Jest! Ha, ha, ha! Widzieliście to? Opedzida. Był boss, nie ma bossa. Znaczy to był mini boss, ale on ciężki był. Ja ich nie lubię, orków. Wytrzymali się skurczybyki. O! Jest! A masz, a masz. A masz, zdzidy. A, obrona! Tarcza szmato.
Tu lepiej ich bić. Bo tutaj oni się wrogowie chyba kończą, ale ich jest tyle tak... Nie, one się, sorry, one się... O, tryb idealny, zapomniałem, że mam tryb idealny. Kurde. One się jakby respią cały czas, więc tu można się naekspić. Tu się najlepiej ekspuje postacie. Szczególnie na koniec gry. Sieka! I szczególnie, że oni nie mają, ci wrogowie nie mają tarcz, więc to jest kurde przyjemność ich siekać. Znakomicie. Nie wiem, co ja tu robię, biję się z nimi, kurde. Nabijam level. W ogóle będę miał pewnie piąty zaraz. Kurde. Dużo ich tu. Przyznaję. Życie. Ja, tryb perfekcyjny. Zabijać. Czemu ja się nie bronię, ja nie wiem. Znowu tryb perfekcyjny. Lol, jaki exp. Ale expowisko. Jest awans, lol. Pamiętać, expić tutaj wszystkie postaci. Ja, ale hardkorzy. Hardkorzymy. Nie wiem, ile tak można siedzieć tutaj. Ale wiem, że koło 300 tutaj jest tych orków. Ja, one się cały czas pojawiają. Żal. Zwiewają jakieś gdzieś tam, kurde. Się dzieje. Dobra, chyba zaraz pójdziemy. Bo mnie zaraz zaciupią. O cholera. Uciekamy. O kurde. Swalamy stąd. Cholera. Zaraz zginę.
No nie! Nie! Taki level nabiłem. <laughs> Dobra, dobijam jeszcze raz. Nie ma, nie ma, nie ma. Czekoladkę zjem. Zamknij się.
Armed with an oath of allegiance from an army long dead.
A chcę mój szósty level, nie piąty.
The road will at last lead him back to the White City. He shall head northward and then through Gondor's southern gate, here to join the great battle of our time.
Ja.
We must get beyond this outer gate. This is a grim scene.
Dobra.
I can smell orc even from this distance. Stay alert! Move with caution!
Dobra, dawaj. Dawaj mi go. Muszę go szybko zesprzątnąć. Jest.
Ambush! We must get past it.
Kurde.
It's a trap!
Kurde. Wytrzymałe są skurczybyki.
Fire these against them!
Topor. Haha, dzidy. Dzidy, kurna. Kurde. Niech ich nienawidzę. To miałem prawie chyba 3 idealne miałem. No, idioci. Ja pierdzielę. Jest brzydko. Dawać mi ich. Jest awans, dobra. Teraz muszę ten awans zrobić.
Ach, przepraszam, że tak się zacinam, ale się skupiam, żeby dobić ten level. Pierdzielony. Nie no, ja sobie nie daruję. Ach! Dawać ich! A Aragorn, co ty robisz? A ten się zaciął. No Jezu, a jak ja nie gadam? Ach, gincie! Czuję. Muszę dobić ten level. Już 5000 narobiłem. Dobra. Dawać mi ich! Przeżynamy się przez nich. Ach, kurde, więcej ich dać. A nie stoicie tam. Ale zaraz pewnie będę tylko żałował, że to powiedziałem. No, wiedziałem, że tylko pożałuję. I nie zabiło go. On zaraz stanie. Dobra, już mam 50, zaraz będziemy mieć level. Grrr. O życie. Biję tam po Aragornie i pierdzielę, nie robię, biję Aragorna. Większy cel. Kurde. A, mi trzeba katapultę odpalić. A, dlatego, aha, nie miałem iść tam na prawo. Czekaj. Ciu. Ja jeszcze trochę.
Życie. Głupi goblin. Sorry, ork. Przepraszam. O, ile ich tu? Ja, jeszcze troszkę, jeszcze kawałeczek. Jeszcze kawałek. Chodźcie tu do papy. Dobra, jeszcze kawałek. O Jezu, przycinki. Co to są za przycinki? Dobra. Jeszcze tylko 300. Chodź tu. Dobra. Jest awans. Awans! Dobra, idziemy dalej. Koniec zabawy. Tu trzeba to chyba odpalić. Nie, no. Odpalaj się. Właśnie w tego było trzeba walnąć. Zapomniałem, że tam też jest. Dobra. Gdzie trzeba było iść? Oho, nie pamiętam. A, nie, nie idziemy tam. Okej. Trzeba chyba coś z tą bramą zrobić, ale nie wiem co. Dobra, czyli też tu nic. Chyba trzeba dwie katapulty odpalić. Tak mi się daje. Nie pamiętam już tego. O tak, druga jest. Srubudwu! No i właśnie, a i teraz dopiero na tamten mur, no tak. Nie? Którędy? Jezu, nie pamiętam. Którędy tam się szło? Gin, dotknęłeś mnie. Co ja robię? Co oni robią? Aragorn! Aha, trzecia. A i właśnie, a trzeba się bronić, szybko.
Cieszę się.
That will do it! Up there! We need to use the gate winch!
Papa. Żegnam państwa. Miło było się bić. Miło było pograć w bilarda. Wiecie. Padnę jeszcze trochę. Wiesz, piwko zamówię dla wszystkich po faworku. No, teraz trzeba było na mur iść.
Climb the rubble, quickly!
No, właś! No właś, idioto, ja chcę sobie czekoladkę zjeść. O. Taki kola? O Jezu.
Let's get up those gates!
Nie wiem, co się dzieje. O kurde. O kurde. Nie machaj tym!
You will not stop me!
Nie pamiętam, jak go trzeba było zabić. Przepraszam za czekoladę, ale naprawdę chce mi się jeść.
Armed with the oath of allegiance from an army long dead.
Ej!
Aragorn's road will at last lead him back to the White City.
Wiecie co?
He shall head northward and then through Gondor's southern gate, here to join the great battle.
Aaaa!
We must get beyond this outer gate. This is a grim scene. I can smell orc distance.
Wkurzyłem się. Pierdzielę. Nie robię tego. Znaczy, zrobię tylko tego...
Ambush!
Trochę pobiję, do tego nabiję do tych 40 tysięcy i idę robić dalej zadanie. Jak mógłbym być tak głupi i uwierzyć, że mogę zablokować, kurde, maczugę tego trolla. No, moja wina. Sorry. Gin. Wkurzyłem się. Ta gra potrafi być bezlitosna. Potrafi mi się zaciąć. Nie wiem jak. Na nówka komputerze. Dobra, już nie taki nówka, ale... Wnętrzności ma takie, żeby Full HD normalnie nagranie przecież by pociągnął na tego, na Battlefielda, tu się mi zacina. Lol.
Zauważyłem, że ta strona jest najgorsza. Ta po lewej. To pójdziemy najpierw na nią. Jest, dobra, awans. Idziemy. O kurde. Idziemy. No. Idziemy. No. Znowu brak życia. Okej. Zwalamy! Aaaa! Nie dosięgniecie! <laughs> Dobra. Wiecie co? Tu sobie skończymy. Widź do menu. Tak. Tu sobie skończymy. Sobie zrobię przerwę małą. Dobra. I zacznę nagrywanie, jak to przejdę tam potem. No.